O dzieciach. Dzieci chorują często bardzo ciężko, albo mają depresję, albo chorują właśnie na różne tematy związane z gardłem, cięższe jak rak, niepełnosprawności. I my zazwyczaj te dzieci leczymy. Owszem, to jest jedna droga, ale drugą, żeby się dowiedzieć, co się naprawdę dzieje, to jest trzeba zobaczyć, co się zadziało u nas w ogóle w rodzie. Bo dzieci tak kochają swoich rodziców, że biorą programy wszystkie, albo przynajmniej większość po to, żeby rodzicom móc pomóc. Kochanej mamie, kochanemu tacie. Często bardzo biorą też programy ze swoich mam. Nieudane związki, nienawiść do mężczyzn, różne problemy zdrowotne po to, żeby mama przeżyła. Bo mama jest jedyną ostoją, jedyną postacią, istotą, przy której dzieci mogą przeżyć. A jeśli nie jest to mama, to jest to tata. I te dzieci często nam pokazują nasze własne programy. Mamy bardzo często różnego rodzaju takie wątpliwości lub wręcz oskarżycielskie określenia, że nie chcę tego dziecka. Mam też i takich klientów. Nienawidzę tego dziecka, bo jest agresywne, to co robi, w ogóle mnie nie słucha, mam dosyć i jest porzucanie tych dzieci. Ale jak się robi już pracę na głębokim poziomie, czy poprzez medytację, czy poprzez różnego rodzaju pracę na podświadomości, to się okazuje nagle, że a ja byłam taka sama, jak byłam mała, albo coś się zadziało w moim życiu takiego, że to dziecko wzięło to na siebie i dziecko pokazuje moje programy, to co mnie naprawdę boli, co jest we mnie, a z czym ja się nie chcę skonfrontować. Więc leczenie dzieci i pomaganie dzieciom swoją drogą, ale najbardziej dzieciom się pomoże, kiedy wejdzie się w ich kontrakty w ogóle na nas i co w ogóle te dzieci wzięły sobie z nas i dlaczego wzięły. Dopiero wtedy widać, jak jest wielka miłość dzieci, żeby rodzicom pomóc i móc ich uratować. Myślę, że to jest gruba lekcja. Proponuję się zastanowić nad tym, szczególnie kiedy mówimy o Aspergerze w rodzinie, u dzieci, bo są to najwyżej problemy właśnie z komunikacją. A tak naprawdę chodzi o komunikację między rodzicami. A kiedy mówimy o chorobach lokomocyjnych, mówię tu o takich prostych przypadkach, no to się okazuje, że to jest co innego mówi tata, co innego mówi mama. I dziecko jest całe w takim wahadle.
Braku w ogóle równowagi, bycia w ogóle w centrum. Tych tematów można naprawdę mnożyć, więc wszystkie odpowiedzi macie w domu. Nie szukajcie tego tam, gdzie tego nie trzeba szukać. Po prostu przychodźcie na sesję i będziemy patrzeć. Miałam też przypadek małego dziecka, które obroniło mamę przed uderzeniem jej męża przemocą. Niestety dziecko oberwało, dostało w głowę i nagle pojawił się temat autyzmu. Jak się weszło w to głębiej, ten autyzm był związany po prostu z takim poczuciem w ogóle żalu i nienawiści do samego siebie, że ta część tego dziecka uciekła poza jego w ogóle świadomość, poza jego duszę, bo kochało jedno i drugie rodziców, i ojca, i mamę, no a niestety stało się po prostu ich ofiarą. Pomyślcie o tym, przyjrzyjcie się swoim dzieciom, zanim zaczniecie oceniać i wydawać wyroki i katować lekami i innymi rzeczami. Lekarz w życiu jest bardzo potrzebny, ale niech temu lekarzowi też będzie lżej, zanim po prostu dojdzie do konkretnej diagnozy. Nie eksperymenty na dzieciach, a konkretna pomoc i pomoc przez serce i poczucie własnej duszy. Pa!